Jednomandatowe okręgi wyborcze to jest hasło, które się panu podoba?
Ja obiecałem, że będę za tym głosował, ale ja nie jestem w ogóle demokratą i nie wierzę tam w żadne tam demokratyczne hokus pokus.
Nawiązuję do, do tak zwanych Jowów, tak, do pana Kukiza, który kilka dni temu siedział tutaj na pana miejscu i mówił o panu dosyć ciepłe słowa, mówił o wspólnym froncie na jesień, mówił, że tak naprawdę kampania wyborcza to jest tylko początek, przykrywka do czegoś więcej.
Pana Pawła Kukiza.
To będzie, nie wiem, jakieś wspólne ugrupowanie panów?
Oczywiście. Oczywiście. Oczywiście ja, ja, ja powiedziałem, że będę głosował na samym początku za tymi Jowami, tylko ja nie wierzę w skuteczność tego. To wymaga znacznie większych zmian niż, niż zmiana systemu wyborczego. Musimy zmienić no, mentalność, że tak powiem.
Dobrze, ale y, dopytuję o tą współpracę z panem Kukizem. Y, ona rzeczywiście ma jakąś przyszłość? Planujecie coś, panowie?
No, jesteśmy w bardzo dobrych stosunkach.
Mhm. A powstanie jakaś, jakiś wspólny front, wspólna lista wyborcza?
Jesteśmy w bardzo dobrych stosunkach.
Znaczy, że jeszcze nie ma żadnego tematu, tak? Znaczy nie, nie domknęliście jeszcze tej, tej sprawy.
Tematy, tematy może są, natomiast na, nie, nie, tylko po prostu nie o wszystkich tematach możemy mówić na razie.
Czy to tylko jest idea fix pana Kukiza?
Nasze zamierzenia są naszą...
No ale tak tematy idą w świat, bo mówię o tym głośno.
To, że, to, że mamy współpracę, to tego nie ukrywamy.
Mhm.
A szczegóły pozwoli pan, że nasi wrogowie nie mogą, te, nie mogą tego wiedzieć. Widzi pan, mamy, mamy do czynienia z bandytami, z ludźmi, którzy rabują, z bandytami.
No, a nie lepiej powiedzieć po prostu konkurencja polityczna, bo się pan używać takich słów?
Ludzie z P O i z PiSu to są bandyci.
A nie ma pan wrażenia, że często takie słowa, taki radykalizm odpycha wielu od pana?
Jak to? Jeżeli, jeżeli człowiek jest rabowany bezczelnie, przecież przepraszam, emerytów obrabowano jak? Yy, kobiety z siedmiu lat życia, jeszcze siedem, nie tylko, że siedem lat nie dostają emerytury, a jeszcze siedem lat muszą płacić składkę emerytalną, prawda? Czyli obrabowano z czternastokrotnie, czternastu lat życia kobiety i, i, i co, mam, mam nie powiedzieć, to są bandyci? W wolnej Polsce obiecuję panu, że wszyscy posłowie, którzy głosowali za podwyżką wieku emerytalnego, w wolnej Polsce staną przed sądem.
Co to znaczy w wolnej Polsce?
No, w wolnej Polsce, wolnej od okupacji obecnej, no.